Cześć. W zeszłym roku w pierwszym filmie, jaki dodałem na swoim kanale, recenzowałem Wam moją Teslę po piętnastu tysiącach kilometrów. W tej recenzji też wymieniałem takie największe wady, które na tamten moment ten samochód e, miał. E, wielką zaletą Tesli jest to, że część tych wad software'owych jest rzeczywiście z czasem poprawiana e, i niektóre rzeczy, które rok temu działały średnio, dzisiaj działają coraz lepiej, to jest wielki plus. Ale część z tych wad były też typowo hardware'owe, wtedy zwracałem Wam uwagę na brak tych manetek. Tesla niejako sama się trochę przyznała do błędu, że to może nie było jeszcze optymalne rozwiązanie, bo w nowym Y już manetka do kierunkowskazów wróciła. Jeśli natomiast kupiłeś trójkę po liftingu tak jak ja, brakuje Ci manetek, to na rynku są już rozwiązania tego problemu. Tylko czy na pewno nadal są to problemy? Ten ruch ręką tutaj w tej okolicy ekranu do tego, żeby wybrać kierunek jazdy, w porównaniu do gdzieś tam używania manetki typowo, czy tutaj gdzieś na dole, niewiele się tak naprawdę to różni, to w ogóle nie jest problem. Myślę, że Tesla też doszła do podobnych wniosków, bo w Y tej manetki nie przywróciła, tam dalej mamy wybór kierunku jazdy z ekranu. Dodatkowo Tesla wprowadziła też automatyczny wybór kierunku jazdy, zaraz Wam pokażę, jak to na ten moment działa. Jesteśmy na dosyć wąskiej drodze, załóżmy, że tu nie ma żadnego wjazdu, wyjazdu, chcecie po prostu sobie w miejscu zawrócić i wygląda to mniej więcej w ten sposób. No i zawróciliśmy. Co prawda chyba na pięć sześć razy, bo tu jest naprawdę bardzo wąsko, ale tak jak widzieliście, ani razu nie miałem potrzeby tutaj wybierania selektora, bo auto po prostu wie, kiedy trzeba e, wrzucić wsteczny i kiedy będziemy chcieli jechać do przodu. Więc działa to naprawdę bardzo spoko. To jest w trybie beta, więc Tesla dopuszcza cały czas jakieś tam mini błędy, ale no widzicie sami, działa to naprawdę na dzisiaj bardzo dobrze. Jeśli chodzi o jazdę gdzieś po ekspresówce, dwupasmówce, trzypasmówce, to tego problemu według mnie nie ma. Jest równie wygodnie tutaj sobie kliknąć gdzieś kciukiem, e, kierunkowskaz lewo, prawo, więc na trasie tutaj brak tych manetek na pewno nie będzie uciążliwy. Ale pokażę Wam też miejsca, w których brak manetki od kierunkowskazów to naprawdę spory problem. <laughs> Obydwa te miejsca są na mojej stałej trasie do domu, więc znam je bardzo dobrze, a mimo wszystko cały czas mam problemy, żeby tutaj płynnie te manewry pokonać. No i mamy rondo numer jeden. Zobaczcie, muszę tutaj zjechać, a przycisk mam w tym miejscu. Także widzieliście, jak bardzo musiałem się wychylić. Ręką gdzieś go poszukać, najpierw oczami, później ręką, żeby zjechać z ronda. No i rondo numer dwa. Bardzo wąskie, bardzo ciasne.
Tu jest o tyle dobrze, że kierownicę mam praktycznie obróconą o sto osiemdziesiąt stopni w momencie zjazdu, więc przycisk jest na miejscu, ale jeżeli to jest tylko trochę inny, mniejszy, większy kąt, to już trzeba go szukać i rzeczywiście jest to problematyczne. W dzisiejszym filmie zamontujemy sobie akcesoryjne manetki zarówno od kierunkowskazu, jak i od selektora jazdy. Zapraszam Was na chwilę do mojego biura na unboxing i bierzemy się do roboty.
Po otwarciu pudełka znajdziecie inserty z kodami Q R, które otwierają instrukcję montażu całego zestawu zarówno w formie wideo, jak i P D F. W pudełku znajdziecie też oczywiście wszystkie elementy niezbędne do montażu zestawu, takie jak wiązka, elementy plastikowe, no i same manetki, które z wyglądu są niemal identyczne jak te montowane w poprzednim modelu trzy i Y. Kiedy upewniliście się, że macie już wszystko niezbędne do montażu zestawu, możecie zabierać się do pracy. Mi cała operacja zajęła około godziny i myślę, że taki czas na spokojnie musicie sobie zarezerwować. Instalacja nie jest przesadnie skomplikowana, jej trudność oceniłbym na takie pięć na dziesięć. Jeżeli będziecie podążać za instrukcją P D F lub wideo, to na pewno wszystko pójdzie ok. Minusem tego zestawu w porównaniu do innego popularnego obecnie na rynku jest to, że musicie fizycznie zrzucić całą kierownicę i plastiki na kolumnie kierowniczej. Do odkręcenia kierownicy potrzebowałem pomocy sąsiada, dosyć ciężko jest to zrobić w pojedynkę. W opisie wrzucam Wam link do instrukcji, którą udostępnia producent, tam to wszystko jest naprawdę bardzo fajnie krok po kroku poprowadzone. Zwrócę Waszą uwagę, że w zestawie nie ma pilota do przeprowadzenia instalacji pod deską, więc jeżeli takim nie dysponujesz, to musisz się wyposażyć i musi mieć on więcej niż jeden metr. Zanim złożyłem wszystko do kupy, upewniłem się, że zarówno lewa, jak i prawa manetka działają. Operacja została zakończona sukcesem, więc możemy przechodzić do dalszej części recenzji.
Uwaga! Myślę, że dla wielu osób istotna będzie kwestia gwarancji Tesli po instalacji takich akcesoriów. Wygląda to tak, że Tesla tak naprawdę nie określa się, czy można takie rzeczy instalować, czy nie. Według mnie przed wizytą w serwisie warto po prostu to wszystko zdjąć, odłączyć, żeby serwis nie robił potencjalnie problemów. Trzeba też mieć na uwadze, że Tesla będzie do dwóch tygodni wstecz pamiętać, że coś było tam w tą kostkę podpięte. No, trochę to wszystko robicie na własną odpowiedzialność, ale według mnie nie powinno być problemu. Sprawdzimy sobie teraz dokładnie te same trzy sytuacje, które sprawdziliśmy przed instalacją manetek. Czyli zaczynamy od zawracania w dosyć ciasnej uliczce. Ja tę funkcję wyboru automatycznego biegu sobie wyłączyłem, żeby musieć skorzystać w stu procentach z manetki. No to może w tym miejscu.
No i udało się. Nie wiem na ile razy, ale ewidentnie wygodniej byłoby robić to tą funkcją automatyczną, nie trzeba aż tyle machać. Brak tej prawej manetki, czyli selektora, w ogóle nie jest uciążliwy. E, mówiąc szczerze, jeżdżąc nawet z założonymi tymi manetkami i tak moja ręka instynktownie gdzieś tam kierowała się w stronę ekranu, a mając tą funkcję automatycznego wyboru biegu, nawet w tym trybie beta, który działa dosyć dobrze, to już w ogóle nie mamy potrzeby posiadania tej manetki. Akcesorium jak najbardziej spełnia swoje zadanie. Zarówno kierunkowskazy, światła długie, wycieraczki, wszystko działa, więc jeżeli bardzo Ci brakuje manetki, to zdecydowanie jest to gotowe rozwiązanie, które mm, mogę polecić. Jedyne zastrzeżenia, jakie mam do całego tego akcesorium, to jest jakość wykonania. Ona nie jest zła, też nie zrozumcie mnie źle, to nie jest tak, że to jest jakieś, jakoś bardzo źle wykonane, ale są to takie pewne niedociągnięcia, które jeżeli jesteś detalistą, szczególarzem, to na pewno zauważysz. Jazda po drogach dwupasmowych, jak wspominałem, nie była według mnie żadnym problemem, ale to już jest kwestia preferencji. W tym momencie, no bo te przyciski na kierownicy też będą działać, ale jeżeli chcecie zmienić pas, to po prostu korzystacie ze zwykłej manetki. Według mnie wygodniej zostać przy tym, przy tych przyciskach z kierownicy. Natomiast ta prawa manetka teraz zyskała funkcjonalność obsługi tempomatu i autopilota i to, powiem szczerze, obsługuje się nieco wygodniej niż wciskając gdzieś tutaj to kółko na kierownicy, bo jedno wciśnięcie w dół to tempomat, a podwójne wciśnięcie w dół aktywuje nam autopilota. O czym jeszcze warto wspomnieć przy okazji manetki od kierunkowskazu, to to, że działa ona identycznie jak przyciski, czyli nie mamy na przykład funkcji wrzucenia tylko trzy razy kierunkowskazu po delikatnym dotknięciu manetki, po prostu możecie ją włączyć albo wyłączyć. No i manetka też fizycznie nie odskakuje, ona po prostu się odwyłącza wtedy, kiedy auto uzna, że już zjechaliście z ronda, czy wykonaliście skręt. To działa identycznie jak przyciski na kierownicy. W moim doświadczeniu dosyć bezbłędnie. Raz na kilka razy zdarza się, że, że rzeczywiście ona nie odskoczy i muszę ją fizycznie, ręcznie wyłączyć, po prostu ją naciskając drugi raz, ale nie jest to absolutnie kwestia jakiejś wady tej manetki, po prostu tak działają kierunkowskazy w Tesli. Jeśli chodzi o jazdę na rondach, no to oczywiście jest duża poprawa, zgodnie z przewidywaniami tutaj e, użycie manetki zamiast przycisku za kierownicą sprawia, że ten cały proces jest nieco bardziej intuicyjny, więc przejdziemy te same dokładnie dwa ronda co przed instalacją i pokażę Wam, jak to wygląda. No i jak widzicie, wszystko ładnie odskoczyło. No i to moje ulubione rondo, gdzie trzeba kierownicę o sto osiemdziesiąt stopni skręcić. Teraz robimy po prostu pyk. Puścimy panią na pasach. Ona nie chce przejść. W końcu po prostu tak, jak to powinno wyglądać od początku. I to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Dajcie proszę znać, czy brakuje Wam manetek, czy już się przyzwyczailiście, czy może szukacie właśnie jakiegoś rozwiązania z rynku, czy może wybierzecie to, czy inne. Z moim kodem oczywiście trochę taniej możecie sobie takie manetki zamówić. Moją, myślę, szczerą recenzję już znacie na temat tego produktu. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, jeżeli się czegoś dowiedziałeś z tego filmu. I widzimy się już niedługo.